Cześć! Sporo czasu minęło, od kiedy wrzuciłem ostatni odcinek z serii o Układzie Słonecznym, więc dzisiaj będę mówił o Wenus, planecie, która zainspirowała wielu ludzi do zgłębiania tajemnic kosmosu i kryje w sobie wiele zagadek, na które nadal nie udało nam się odpowiedzieć. W tym odcinku przedstawię zbiór faktów, które już znamy, jak i hipotezy, takie jak życie w zabójczych chmurach Wenus lub jej przeszłość zdumiewająco podobna do Ziemi. Ten film pokryje też przeszłe i nadchodzące misje kosmiczne na tą niezwykłą planetę. Jeszcze zanim zacznę mówić o Wenus, to przypomnę Ci o zasubskrybowaniu tego kanału, jeśli nie chcesz przegapić kolejnych takich filmów. Okej, zacznijmy od podstawowych informacji. Wenus jest drugą planetą od Słońca i najbliższą planetą do Ziemi. Mimo tego, że jest dalej od Słońca niż Merkury, jest najgorętszą planetą Układu Słonecznego. A to dlaczego? To wszystko sprawka jej atmosfery, w której cały czas zachodzi bardzo intensywny efekt cieplarniany, spowodowany wysoką zawartością dwutlenku węgla i jej grubością. Dwutlenek węgla to aż 96% składu atmosfery Wenus. Jest ona 60 razy grubsza niż atmosfera Ziemi, a ciśnienie na powierzchni dochodzi do 93 atmosfer. Dla porównania, ciśnienie w typowym kole samochodowym ma wartość 2 atmosfer. Nie tylko ciśnienie jest tam ekstremalne. Temperatura na powierzchni Wenus przekracza 480 stopni Celsjusza, a jeden dzień trwa tam aż 177 ziemskich dni. To przez to, że Wenus obraca się wokół własnej osi znacznie wolniej niż nasza planeta. Dodatkowo jest spowita bardzo grubą warstwą chmur, które uniemożliwiają zobaczenie powierzchni w świetle widzialnym. Wenus znajduje się bliżej Słońca niż Ziemia, więc obserwacja jej pełnej tarczy jest niemożliwa, bo cały czas patrzymy na nią od tyłu albo od boku. Grawitacja na powierzchni Wenus wynosi około 8,9 metra na sekundę do kwadratu, więc jest niewiele mniejsza niż grawitacja Ziemi, która ma wartość 9,8 metra na sekundę do kwadratu. To znaczy, że w teorii są tam bardzo komfortowe warunki. Z Wenus jest związana bardzo ciekawa historia. W sumie od zawsze ludzie interesują się tą niezwykłą planetą. Przez brak wiedzy i dobrego sprzętu do badań, dawni uczeni uznali, że warunki na Wenus są bardzo podobne do tych na Ziemi. Niestety mylili się, ale to nie wyklucza takiej opcji, że na Wenus istnieje życie. Niedawno naukowcy odkryli dziwny fakt o chmurach na tej zabójczej planecie, który może się okazać poszlaką w poszukiwaniu życia na Wenus. To amoniak. Przy znanej fizyce i chemii ten związek chemiczny może powstać w naturze tylko przy obecności życia. Kiedy gniją substancje białkowe, powstaje właśnie amoniak. Więc odkrycie go w chmurach Wenus może wskazywać na istnienie jakichś form życia na tej planecie. Jednak ziemska biologia nie pozwala na istnienie żadnych żywych organizmów w takiej temperaturze i ciśnieniu.
Ale na wysokości chmur warunki nie są już tak zabójcze. Więc może życie jest w chmurach. Tylko jak mogłoby się tam utrzymać? Skąd czerpałoby energię do życia? Zostawiam Was z tymi pytaniami w głowie i przechodzę do kolejnej hipotezy, czyli przeszłości Wenus, która zbytnio przypomina Ziemię. Prawdopodobnie temperatura na powierzchni była podobna do tej na dzisiejszej Ziemi. Ciśnienie atmosferyczne było znośne, na powierzchni występowały rzeki, morza i oceany. Padał deszcz, a nawet śnieg i możliwe, że Wenus była aktywna tektonicznie. Skoro warunki na powierzchni były takie dobre, to możliwe, że istniało tam kompleksowe życie. Więc dlaczego taki raj zmienił się w nieznośną, skwierczącą pustynię, na której pada deszcz z siarkowodoru? Najprawdopodobniej to wszystko wina wulkanów. Na Wenus znajduje się ich całe mnóstwo, a każdy z nich kiedyś wyrzucał do atmosfery ogromne ilości dwutlenku węgla, siarkowodoru i innych podobnych związków chemicznych. Przez te ogromne i intensywne erupcje wulkaniczne atmosfera Wenus stała się śmiertelna i zmieniła całą planetę w istne piekło. Lepiej uważajmy z emisją gazów cieplarnianych, albo my zrobimy to samo z Ziemią. Okej, ale skąd mamy te wszystkie informacje? To dzięki bezzałogowym misjom kosmicznym wysłanym na Wenus, takim jak Venera, Vega lub Mariner 2. Te misje zbadały skład atmosfery Wenus, zrobiły zdjęcia z kosmosu oraz przesłały pomiary temperatury i ciśnienia z powierzchni. Amerykańska sonda kosmiczna Magellan stworzyła niemal kompletną mapę powierzchni Wenus. Ale jak to możliwe, skoro gruba warstwa chmur skutecznie ją zasłania? Okazuje się, że działa ona w ten sposób tylko w świetle widzialnym, inaczej z radarami. Długość fali, w jakiej działa radar, przenika przez chmury i umożliwia bezpośrednie sfotografowanie powierzchni. Wkład tych misji kosmicznych w poznanie tej tajemniczej planety jest nieoceniony. Jednak nie wiemy jeszcze wszystkiego. Kolejne załogowe i bezzałogowe misje kosmiczne będą prowadzić badania tej niezwykłej planety. Ciekawe, jakie jeszcze niespodzianki kryje Wenus. Jeśli podobał Ci się ten odcinek i nie chcesz przegapić następnego, to zostaw lajka, zasubskrybuj ten kanał i widzimy się następnym razem.